Boom! I jesteśmy w Polsce. W drodze wyjątku ten materiał będzie po polsku, gdyż w Polsce mówimy po polsku. Dzisiaj przyjechaliśmy do Inchcape Motors Warszawa, gdzie mieliśmy okazję przejechać się nowym produktem B M W i osiem i wrażenia, powiem Wam, y, są naprawdę zaskakujące. Na początku byłem do tego auta nastawiony sceptycznie, jednak y, po tej parukilometrowej przejażdżce spojrzałem na ten samochód trochę z innego punktu i powiem Wam, że wrażenia są naprawdę, naprawdę wyjątkowe. E, Salon Inchcape Motor Warszawa jest to jedyny punkt w Polsce dystrybucji samochodów elektrycznych i osiem oraz i trzy. Więc jeżeli ktoś by był zainteresowany te, te, tego typu samochodem, to e, powinien przyjechać do Warszawy, do salonu Inchcape Motors. Tu pokaż nam przyspieszenie.
Do złego mnie namawiać.
Do złego niestety.
Czy jechać prosto w dalszym ciągu?
Cały czas prosto. Mhm.
Poświęcać się trzeba.
No co zrobić?
Dla dobra ludzkości.
Dobra, okej. Tylko że to sam policja zrozumiała.
No to może tutaj nas nie. No ale to nie był gaz do końca.
No nikt nie miał szans. Nie był, bo się bałem, nie będę ukrywał.
W dwa tysiące dziewiątym roku B M W zainicjowało program Efficient Dynamics, który pro-, e, promowało szereg, e, innowacyjnych rozwiązań, które B M W stosowało, e, w swoich, e, drogowych modelach. Były to systemy takie jak, e, start and stop, e, odzyskiwanie energii hamowania, ruchome chrapy chłodnicy, wtrysk bezpośredni czy turbodoładowania. Ikoną oraz ostateczną wizją slangu Efficient Dynamics był concept car, który nazywał się Vision Efficient Dynamics i był to prototyp, e, modelu B M W i osiem, o którym będę chciał Wam trochę opowiedzieć na podstawie moich krótkich doświadczeń, e, e, z jazdy testowej tym właśnie samochodem. B M W i osiem jest o tyle wyjątkowe, że stylistycznie nie odbiega prawie wcale od, y, y, konceptu Vision Efficient Dynamics. Finalnie auto wyglądało, e, prawie identycznie jak prototyp, a nawet lepiej. Patrząc na i osiem, mamy wrażenie, jakby auto przybyło do nas z przyszłości, jednak styliści nie przekombinowali i udało im się zachować balans pomiędzy wizją ultra nowoczesności a gustami współczesnego społeczeństwa.
Procedura startowa B M W i osiem jest bardzo prosta i wygląda niemalże identycznie jak w każdym modelu B M W. Z tą różnicą, że po wciśnięciu przycisku Start and Stop zamiast dźwięku rozrusznika silnika, silnika spalinowego wita nas sygnał dźwiękowy. Po czym wystarczy przesunąć drążek dźwigni zmiany biegów w pozycję Drive i lekko przycisnąć pedał przyspieszenia. Po ruszeniu samochód zaczyna jazdę w trybie hybrydowym. To oznacza, że sam sobie dobiera, czy jedziemy na silnikach elektrycznych, czy na silniku spalinowym, czy na obu naraz. Oczywiście zawsze mamy na to wpływ, e, w zależności od tego, jak sterujemy pedałem przyspieszenia. E, jest oczywiście możliwość, e, wymuszenia, e, pracy tylko w trybie elektrycznym, przydatne do, e, jazdy w centrum dużych miast. W tym trybie można się poruszać, e, z prędkością do stu dwudziestu kilometrów na godzinę oraz, e, zasięg wynosi około trzydziestu pięciu kilometrów. Przejścia pomiędzy trybami pracy są praktycznie nieodczuwalne i gdyby nie to, że w momencie odpalenia silników spalinowych w kabinie rozlega się synte-, syntetyczny dźwięk imitujący jego pracę, prawdopodobnie w ogóle nie mielibyśmy pojęcia, e, w którym momencie samochód przechodzi z trybu pracy, e, em, pracy elektrycznej na tryb pracy spalinowej. Jedynie wyświetlacz, e, na środku deski rozdzielczej informuje nas na bieżąco, co w danej chwili dzieje się z układem napędowym. W momencie, gdy chcemy pojechać, e, B M W i osiem z trochę większym entuzjazmem, wystarczy przestawić skrzynię automatyczną w tryb sport. E, jest to sygnał, e, dla samochodu, że będziemy chcieli trochę rozruszać tłoki. E, w tym momencie, e, włącza się, e, silnik spalinowy, który w tym trybie pracuje cały czas. Automatyczna skrzynia biegów zrzuca jeden bieg, bieg niżej, aby trzymać, em, obroty silnika spalinowego w wyższym zakresie. I w tym momencie właściwie auto jest gotowe do natychmiastowego ataku. A o tym, że jesteśmy w trybie sport, informuje nas zmiana interfejs, interfejsu cyfrowego wyświetlacza, który, mm, jak w tradycyjnym samochodzie wyświetla nam i zegary prędkościomierza oraz zegary obrotomierza. B M W i osiem prowadzi się jak każde prawdziwe B M W. Silniki elektryczne z przodu, silnik spalinowy z tyłu, rozkład masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Bardzo nisko położony środek ciężkości, dzięki ciężkim bateriom ułożonym pod podłogą oraz nadwozie auta wykonane, y, z plastiku wy-, y, wzmocnionego włóknem węglowym.
Sprawia, że auto jest bardzo lekkie, a sztywność nadwozia bardzo wysoka. W dodatku B M W i osiem, e, wraz z lusterkami ma szerokość dwa tysiące dwieście osiemnaście milimetrów. To prawie o czterdzieści cztery centymetry szersze auto niż B M W serii trzy Coupé. To ogromna różnica. I to wszystko sprawia się, składa się na to, że auto prowadzi się bardzo dobrze. A w trybie sport, e, na zakrętach, mm, zjawisko przechyłu nadwozia jest właściwie nieistniejące. Dowodem na to, że B M W i osiem prowadzi się świetnie, jest to, że już po pierwszych dziesięciu minutach jazdy tym autem poczułem się, jakby ten samochód był przedłużeniem mojego własnego ciała i według mnie właśnie taka pewność, e, prowadzenia składa się na prawdziwą radość z jazdy. Porozmawiajmy o dźwięku B M W i osiem.
A. Teraz gdzieś, gdzieś zjazd będzie niedaleko prawdopodobnie.
Jeszcze cały czas możemy lewym, więc.
W trybie elektrycznym auto pracuje jak nowej generacji tramwaj. Natomiast, y, gdy pracuje silnik spalinowy i poniżej czterech tysięcy obrotów jest on praktycznie niesłyszalny, natomiast powyżej czterech tysięcy obrotów w kabinie rozlega się syntetyczny dźwięk imitujący, y, dźwięk silnika spalinowego. Przypomina on trochę dźwięk rzędowej szóstki, ale nie do końca. Mimo wszystko jest to dźwięk bardzo rasowy i przyjemny dla ucha. No i okej, można narzekać, a to jest dźwięk sztuczny, nie jest prawdziwy, yy, i purystów nigdy się do tego nie przekona. Nie mam zamiaru. E, jedyne co powiem, to jest to, że ja sam byłem sceptycznie nastawiony do tego rozwiązania, a w momencie, kiedy miałem okazję ten samochód poprowadzić, e, to w momencie prowadzenia, e, syntezatory dźwięku, w momencie prowadzenia kompletnie zapomina się o tym, że ten dźwięk jest sztuczny. Wystarczy mm, wcisnąć trochę mocniej pedał przyspieszenia i wrażenia z jazdy biorą górę. Swoje trzy grosze dorzuca do tego wszystkiego świetnie działająca skrzynia biegów. Jest to, y, sześciobiegowa automatyczna skrzynia, skrzynia Z F, która w trybie komfort, y, zmienia przełożenia bardzo gładko i właściwie niezauważalnie. Natomiast, y, w trybie sport, y, Zmiany są bardzo szybkie, zdecydowane, ale nie próbują nam skręcić karku przy każdej zmianie biegów. W dodatku możemy ją oczywiście operować łopatkami przy kierownicy. Reakcje na wciśnięcie łopatki zmiany biegów są natychmiastowe i właściwie skrzynia biegów nie pozostawia nic więcej do życzenia, po prostu pracuje świetnie. Układ kierowniczy. W trybie komfort, jak dla mnie, jest zdecydowanie za lekki.
Rzeczywiście w trybie y, normalnym takim może za bardzo pływa dla niektórych.
Tak, dla mnie powinien...
To samo ja odbieram, że rzeczywiście ona nie jest taka precyzyjna, jakbym chciał.
Znaczy ona jest precyzyjna, tylko że za lekka po prostu.
Za lekka, właśnie nie jestem, źle się wyrazić, nie jestem do końca pewien.
Natomiast w trybie sport jest dokładnie taki, jaki powinien być. Nie za lekki, nie za ciężki. Przynajmniej jak na mój gust. Gdybym ja jeździł tym samochodem, to na pewno ustawiłbym to w ten sposób, że układ kierowniczy zawsze pozostawiałby, pozostawałby w trybie sport, niezależnie od tego, czy reszta samochodu jest w trybie komfort czy sport. Natomiast co do tego, czy poprzez elektryczny układ kierowniczy czuć dokładnie to, co się dzieje z, z przednimi kołami, ciężko powiedzieć, gdyż aby to sprawdzić, trzeba by eksplorować granice przyczepności tego auta. Natomiast ja nim jeździłem w ruchu publicznym, auto nie moje i, i szanuję cudzą własność i naprawdę nie miałem ochoty, aby sprawdzać granice przyczepności, więc nie wiem, czy układ kierowniczy jest na tyle precyzyjny, że można z niego sobie wyczuć, co się dzieje z przednimi kołami w danej chwili. Podsumowując, B M W i osiem na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie bardzo dopracowanego auta. Wszystko w tym aucie działa dokładnie tak, jak powinno i tak, jakby się tego oczekiwało. Auto jest przyjazne, yy, dla użytkownika i bardzo proste w obsłudze. Wygląda obłędnie i dostarcza świetnych wrażeń z jazdy. Generalnie można by dojść do wniosku, że zachwalam nowe B M W i osiem pod każdym względem. Co jest zresztą prawdą, gdyż auto zaskoczyło mnie, y, pod każdym względem. Gdybym miał taką możliwość, to czy bym, y, sobie kupił B M W i osiem? Nie, nie kupiłbym. Nie jest to wina, y, tego, że coś mi w tym aucie nie pasuje, że coś jest nie tak, czy też na czymś się zawiodłem. Nie. Tak jak powiedziałem, auto jest świetne. Tylko problem leży zupełnie gdzie indziej. Ym, według mnie to auto jest, ym, ten produkt jest przygotowany pod bardzo specyficzną klientelę, do której ja niestety nie należę.
Wiesz, pytanie jest, Aleksander, czy dwieście tysięcy euro jest to okej cena. To można z tym dyskutować, tak? Ale
No, powiem ci tak, to jest bardzo ciekawy samochód, ale w tej cenie trzeba się mocno zastanowić, bo w tej cenie można kupić wiele samochodów, naprawdę.
bo można kupić inne ciekawe. Dokładnie.
Ceny B M W i osiem rozpoczynają się od, y, pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. To jest cena bazowa. Natomiast, y, my doskonale wiemy, że kupić bazowe B M W to tak jakby wejść do burdelu, zamówić sobie drinka, wypić go i pójść do domu. Nie tak kupuje się B M W. Wiadomo, że gdy wchodzimy do showroomu i rozmawiamy z doradcą do spraw sprzedaży, to trzeba to auto tak skonfigurować, żeby miało ręce i nogi. No i w tym wypadku dochodzimy do listy wyposażenia dodatkowego. Wiecie, jaka jest najdroższa opcja, jaką można sobie zamówić w oficjalnym katalogu B M W i osiem? Są to laserowe reflektory. Opcja kosztuje czterdzieści jeden tysięcy złotych. Ale umówmy się, czterdzieści jeden tysięcy złotych to ja mogę zapłacić, ale za, y, heble węglowo-ceramiczne w Porsche G T trzy, a nie za jakieś, y, laserowe świecidełka. Skonfigurowałem sobie wstępnie B M W i osiem, tak jak to by mi się podobało i wyszło mi, że auto musiałbym zapłacić około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Co nie jest tragedią, gdyż tak naprawdę optymalnie na to patrząc, y, całkiem obiektywnie, B M W i osiem, y, w wersji standardowej jest zaskakująco dobrze wyposażone. I, i te dodatki, które ja wybrałem, to są dodatki, które, mm, warto mieć, ale nie jest to tak, że się nie da bez nich żyć. I mój problem z tą ceną to nie jest, y, problem, że to auto jest za drogie, e, bo uważam, że za taką wyjątkowość, jakie to auto oferuje i za, za technologię, która jest ukryta w tym samochodzie, no tyle trzeba zapłacić. Tylko że mój problem jest zupełnie inny. Mój problem jest taki, że w tej cenie to jestem w stanie kupić czy to Porsche G T trzy, tak? Czy też Audi R osiem V dziesięć, albo też może nawet, y, nowy McLaren, y, pięćset siedemdziesiąt S, który, y, jest nową propozycją McLarena i ma konkurować z Porsche dziewięćset jedenaście Turbo. I według mnie, mm, pod względem osiągów, wszystkie te auta, które wymieniłem, które cenowo są konkurentami B M W i osiem, Pod względem osiągów one zjedzą B M W i osiem bez przypraw. A więc jeżeli, e, ktoś patrzy na osiągi, e, to na papierze nic tutaj się nie będzie zgadzać. Dlatego uważam, że B M W i osiem zostało stworzone dla, mm, bardzo specyficznej klienteli. To są ludzie, którzy, mm, przynajmniej według mnie, e, to są ludzie, którzy już, e, wszystkiego spróbowali i, i raczej, e, wszystko mają i po prostu chcą spróbować czegoś nowego. Albo jest to samochód dla kogoś, kto od zawsze chciał mieć sportową hybrydę, ale z jakichś względów z zamówieniem na Porsche dziewięćset osiemnaście się spóźnił, bądź też stwierdził, że cztery miliony za samochód, y, mm, hybrydowy to zbyt duża nonszalancja. Dla takiego człowieka B M W i osiem zostało stworzone. Albo też, o dziwo, jest to samochód, y, dla kogoś, kto zupełnie nie jest petrolheadem, natomiast jest, y, dużym indywidualistą i ekscentrykiem. Osobą, która, y, lubi nowe technologie, jest, jest influencerem tak zwanym, czyli osobą, która jeżeli coś wychodzi nowego, to sięga, y, po to, y, po to ręką, żeby sprawdzić, żeby zobaczyć, y, wyrobić sobie opinię, e, a jeżeli ta technologia jest dobra, to później przekonywać do tej technologii inne osoby, które są, e, trochę sceptycznie nastawione wobec nowości.
Już nie kupujemy samochodu, którym się jeździ z punktu A do punktu B.
No, według mnie tu chodzi przede wszystkim o wrażenie wyjątkowości. Umówmy się, ktoś, kto kupuje taki samochód, na pewno ma ze dwa inne.
No tak, a przy okazji się chce tym samochodem i wyróżnić troszeczkę, bo nie da się tego samochodu nie zauważyć, bądźmy szczerzy.
No na pewno.
W Polsce B M W i osiem znalazło dopiero dwudziestu pięciu właścicieli, więc jest to bardzo wyjątkowe auto na skalę polską i jest nawet rzadsze niż Ferrari. Natomiast, y, na świecie samochód został bardzo doceniony i do tego stopnia, że B M W zwiększyło, y, możliwości produkcyjne, y, tego modelu i obecnie, y, z fabryki w Lipsku wyjeżdża dwadzieścia i ósemek dziennie. Co nie zmienia faktu, że jest to, tak jak powiedziałem, samochód dla bardzo wyjątkowej klienteli i chciałbym, żeby to auto się dobrze sprzedawało, bo jeśli, jeśli pierwsza generacja i ósemki będzie sukcesem, e, to wyobraźcie sobie, jak odjechana może być, e, kolejna generacja. Cóż, myślę, że to wszystko, co mogłem wam powiedzieć o B M W i osiem. Z tego miejsca chciałem pozdrowić, e, pana Michała z B M W Inchcape Motor Warszawa, e, bez którego Ta jazda nie doszłaby do skutku, a bez tej jazdy nie powstałby ten film. Także bardzo serdeczne pozdrowienia i wielkie dzięki za taką wyjątkową możliwość. Mam nadzieję, że film, film Wam się podobał. Eee, serdecznie Was pozdrawiam, jeździcie bezpiecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Zobaczcie sobie Pendolino.